Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy lekkie ciasto z jabłkami. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, szklankę cukru, pół szklanki oleju, pół szklanki mleka, 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250 i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Jajka z cukrem ubiję na puszystą masę. A tutaj mam 5 jabłek. Jabłka pokroję w dużą kostkę i będę gotowała 5 minut. W garnku mam 2 szklanki wody, a w jednej szklance rozprowadzę 2 budynie i później dosypię jedną galaretkę. Teraz ubijam jajka na puszystą masę z cukrem. Masę jajeczną już mam ubitą, dolewam mleko, dolewam olej. Olej możemy zastąpić 10 deko stopionego masła. I dodaję mąkę z proszkiem. I ciasto mieszam. Tak, ciasto już ma jednolitą konsystencję. To świadczy o tym, że już są składniki idealnie połączone. Jeszcze zbiorę brzegi i dajemy do formy formę 17 na 27 cm. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. Ciasto wyrównujemy i wędruje na około 35 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piekarnik, więc musimy dostosować do własnego piekarnika. I ciasto wędruje do piekarnika. Jabłka już mam, tak jak wspominałam, pokrojone w dużą kostkę. W garnku gotuję 2 szklanki wody, wsypuję jabłka i dodaję pół szklanki cukru. I to będę gotowała 5 minut.
A później doleję rozmieszane budynie i galaretkę. Budynie już mam rozmieszane w szklance wody i dolewam do gotujących się jabłek. Jabłka się gotowały z cukrem. Tak. I dosypuję suchą galaretkę. Już wyłączam i dosypuję i mieszam. I taką ciepłą masą jabłkową, jabłkami przełożymy nasze ciasto. Ciasto jest w piekarniku i teraz tak pozostawiamy jabłka do przestudzenia. Ciasto mam pięknie wypieczone, nierówności, były niewielkie nierówności, skroiłam i później pokruszę wierzch ciasta i ciepłą masę, krem z jabłkami wykładam na ciasto, studzę i pozostawiam, a później dam do lodówki. Najpierw ostudzę, a później dam do lodówki. I będziemy mieli lekkie ciasto z jabłkami. Wyrównuję powierzchnię. I tak jak wspominałam, okruchami ciasta posypię wierzch. Możemy to zmiksować, a możemy tak jak ja rozdrobnić ręcznie. Takie niewielkie okruchy i no musimy posypać ciepły te jabłka, ten krem ciepły, ponieważ to jeszcze troszeczkę nam wchłonie i nada takiego ładnego wyglądu. I mamy ciasto gotowe, studzimy i dajemy do lodówki. Tak minimum to 2 godziny musi to ciasto być w lodówce, aby ono dobrze stężało. I tak wygląda lekkie ciasto z jabłkami.
I tak oto lekkie ciasto z jabłkami mamy gotowe. Ukroimy kawałeczek. Wierzch możemy posypać startą czekoladą lub opruszyć cukrem pudrem. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Lekkie ciasto z jabłkami.